Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, no to tak szło. Od dziecka fascynowałem się Stanami. Prawdopodobnie z tego samego powodu, co większość z was. Kultowe filmy i seriale, znane praktycznie w każdej części świata. Jednak dla mnie U S A to nie tylko widoki, które znamy z Hollywood. Dla mnie to przede wszystkim jedzenie. Kuchnia, która jest połączeniem wielu kultur. Przywieziona i zaadaptowana przez pierwszych imigrantów. Z biegiem czasu tworząc standardy i kultowość. Jako ogromny fan kuchni amerykańskiej postanowiłem sprawdzić i spróbować, jak smakują klasyki zza oceanu. W miejscach, gdzie powstały. W miejscach, które tworzyły historię. Gdzie tkwi sekret ich smaku. Zabieram Was w podróż. Po dwóch dniach w Nowym Jorku przyszedł czas na Filadelfię i Philly Cheesesteak. Jeśli chodzi o Philly Cheesesteak, odwiedziliśmy w Filadelfii cztery miejsca, zaczynając od restauracji, w której powstały, czyli Pat's King of Steaks. W tym miejscu też kręcono Rockiego Balboa. Pat's King of Steaks, czyli trzydziesty rok ubiegłego wieku w sumie.
dziewięćdziesiąt dwa lata temu.
Tak. Trochę mniej wieje w ogóle niż w Nowym Jorku. Tutaj się zamawia na wynos i się je na tych stolikach. Nie ma możliwości wejścia do środka i siedzenia przy stoliku. Także bardziej taki street food, można powiedzieć, troszkę po części to jest. No i zaraz się przekonamy, co jest warty ten street food. Najbardziej legendarne miejsce, jeśli chodzi o kanapkę Philly cheesesteak. Ciekawa jest ta instrukcja, taka na wesoło troszeczkę. Zaraz się z nią zapoznamy i będziemy zamawiać kanapeczki. Two Philly cheesesteaks.
Two cheese, yeah.
Pamiętacie z mojego filmu, jak się zamawia? With, without i tak dalej.
One with provolone and uh, cheese with.
Teraz zwróćcie uwagę, ile czasu upłynęło od momentu zamówienia do wydania kanapek. Myślę, że jakieś może piętnaście sekund. Sprawdźmy stoperem.
Got it. Where's what I provolone with?
Whiz without.
Okej.
Tak, tyle to trwało.
Szybka to jest usługa generalnie.
Provolone with, got a twist, okay?
Okej.
That's gonna be twenty-eight.
Okay. To się nazywa rapid food.
To jest super, super fast. Super fast.
Thank you. Także jak widzicie, <laughs> tempo jest tutaj zabójcze. Zaraz będziemy próbować. Dobra, jeden jest z provolone i z cebulą. No bo jak to teraz podać na...
Wielu mieszkańców Filadelfii uważa, że Pat's i Geno's, czyli ci z naprzeciwka, to już jest to komercja, że generalnie tandeta, że to już nie jest prawdziwy Philly cheesesteak, także sprawdzimy kolejne i porównamy, czy faktycznie tak jest, czy jednak robią nadal dobre kanapki.
A nie masz swojego autorskiego noża, no. Akurat <laughs> by się przydał.
Dobra, udało mi się jako tako. Spróbujmy tego słynnego cheesesteaka.
Dokładnie dziewięćdziesiąt lat temu taka kanapka została sprzedana za dziesięć centów, czyli na ten czas równowartość jakichś dwóch dolarów. A obecnie?
Obecnie zapłaciłem dwadzieścia osiem chyba za dwie. Że jak kupujesz w Stanach Philly cheesesteak, to to mięso często jest tak cienkie, jak to z kebabu, nie?
Tak, no, cienko krojone.
Yy, no nie jest prosto to zrobić w domu. Trzeba się pobawić trochę, ale smak jest fajny. W ogóle ja nie sądziłem, myślałem, że będzie trochę bardziej słony.
Tak, jest. I ten sos jest naprawdę, komponuje się niesamowicie tutaj, nie?
Osobiście nie uważam, żeby te kanapki były złe. Na pewno w Polsce nie jadłem tak dobre jak tutaj. Także nawet jeśli oni są aktualnie najgorsi według mieszkańców, to i tak jest dużo lepiej niż u nas.
O, proszę bardzo. Cebulka provolone. Dlatego tu ludzie dodają sosy, bo to będzie takie, wiesz, bardziej...
Suchawe?
No zobaczmy.
W takim razie tamten sos naprawdę robi dużo roboty.
No w ogóle hoagie roll fajny, mięciutki.
Hoagie rolle, czyli hoagie rolls, czyli bułeczki te takie tamtejsze, bardzo dobre, bardzo miękkie. U nas niestety nie do kupienia. Hoagie roll nie mylić z bagietką.
Czy to jest, są typowe? O, tu ketchup. Ketchup? Dobrze powiedziałem?
No, no, nie wiem co to jest. Jakiś ostry sos. Bo to jest jakby tabasco? Wziąłem sobie takiego sosu jakby, co wygląda troszkę jak tabasco. Uuu, ostry.
Ja zaryzykowałem i dodałem pikle, ale...
Taki relish dodałeś. Teraz właśnie mam posmak mega ostry. Weź, a ten sos jest to, to jest ten, ten pierwszy z lewej z tych trzech.
Ostry? O kurde.
O, panie.
Pewnie dopiero przyjdzie za chwilę, ale...
Ilość gwiazd, które odwiedzały to miejsce, sądząc po zdjęciach u góry, mówi samo za siebie. To miejsce jest kultowe. Dodatek sera w Philly cheesesteaku tak w ogóle, to jest taki przypadek, to można powiedzieć, bo był taki nawalony gość, który był menedżerem właśnie w Pat's. No ale to musicie zobaczyć historię, opowiedziałem to w odcinku o Philly cheesesteaku. Sprawdziliśmy pierwszy cheesesteak, pora na konkurencję zza ulicy, z naprzeciwka. Tak, Geno's otworzyło się dokładnie po drugiej stronie ulicy na wprost skrzyżowania. To prawda trochę później, dopiero w sześćdziesiątym szóstym roku, ale jednak konkurują od tamtej pory. Z tej kanapki po prostu płynęło totalnie.
Whiz with, czyli cebulka i cheese whiz. Zobaczymy, czy jest jakaś różnica, co?
Ale tu jest bardziej mokra, nie?
E, takie mam wrażenie, ale to też cheese whiz robi, nie? Dobrze, nie miałem kolana pod tym. Czajcie? Już wiem, dlaczego ten stół jest w kratkę, bo kapie z niego niemiłosiernie.
Tutaj ten sos jest mniej intensywny.
No, takie mam, mam to samo wrażenie. A to jest ten niby ten sam sos, ale się z tego leje, ludzie. Obie kanapki są podobne, ale jakbyś miał wybierać, to które byś wybrał? Nie.
E, tak, tamte, no.
Tu też jest spoko.
Zdecydowanie, znaczy tamte lepsze, nie? Chociaż to też, ale tamte lepsze.
Jedziemy dalej. Pora na kolejne miejsce, czyli Tony Luke's. Powstało w latach dziewięćdziesiątych, dokładnie w dziewięćdziesiątym drugim roku. Dość młode miejsce, patrząc na historię konkurencji. Pod kątem klimatu miejscówka bardzo fajna, budynek świetnie wygląda, z daleka się rzuca w oczy.
Tu się dłużej czeka.
One cheesesteak hoagie with, okay.
Lettuce, tomato, pickle, mayo, onions.
Yeah.
Zamówiliśmy nieco inną pozycję, czyli z większą ilością dodatków, warzyw i tak dalej, żeby zobaczyć w ogóle jak, jak może smakować ta kanapka w wersji bardziej skomplikowanej.
To napijecie się teraz z nalewaka, to ma inny smak, bo to jest na kranowie, nie?
Ciekawostka odnośnie coli w Stanach, bardzo często jest robiona z kranówy, z syropem i ma specyficzny smak przez tą wodę.
Trzeba poczuć takiego smaku do lokalnego, nie? A nie z butli.
Najgorsze kole w życiu, jakie kupiłem w Egipcie. Właśnie tam tak, tak, taką chemią dodawało.
Ale ta dobra, w ogóle mam wrażenie, że tu cola jest mniej słodka niż w Polsce, nie? Nie masz takiego wrażenia?
Spotkałeś kiedyś w życiu lisa?
No, pod naszym studiem w dodatku. The Foxes Music Indeed.
I od tamtej pory taka nazwa?
Tak, kiedyś podczas Wigilii Świątecznej w studiu w zimie spotkaliśmy lisa pod naszym studiem The Foxes Music. Taka ciekawostka.
Adrian. Yeah, cheesesteak hoagie with lettuce, tomato.
Yeah. Okej. O, uh, uh, uh.
Jak już zdążyliście zauważyć, Philly cheesesteak z reguły nie wygląda zbyt apetycznie, ale zapewniam, że to tylko pozory.
To cheers. Będzie się leciało, le, lało się z tego, ale...
Smak mięsa bardzo taki sam.
Hmm.
Bułka bardziej chrupiąca.
No, to, to samo miałem powiedzieć. Ogólnie wniosek jest jeden, że nie powinno się tego rozwijać, tylko jeść po prostu, wiesz, bo się rozpada strasznie.
No.
Kurczę, nie jest to głupie te dodatki, majonez i tak dalej. Bo to jest majonez dodany, cebula, yy, pomidor, ogórek, sałata. Przez te dodatki ona jest totalnie inna. Ale jeśli chodzi o mięso, dość podobnie, ale wydaje się bardziej soczyste niż u Patsa, nie?
Tak, trochę tak, no. Kanapka bardzo dobra, jednak czas oczekiwania pięć minut, przynajmniej, tak, nie? Coś około tego.
No w ogóle czas obsługi między Pats a Tony's jest bardzo wydłużony, jest bardzo różny, bo w Pat's King of Steak właściwie dostajecie w trzydzieści sekund kanapkę. Tutaj niestety musieliśmy poczekać około pięciu minut. Także normalny czas, ale patrząc na to, jak zrobiła to konkurencja, no to jednak dyktuje dość szybkie tempo.
No ale jakby nie było warto.
Ale cheese whiz jest tutaj gęstszy bardziej i w ogóle bardziej skoncentrowany.
Tak, no.
No bo chyba swój mają. W każdym razie jest inny chyba niż tam, albo więcej go po prostu dają.
Teraz miejsce, na które czekam najbardziej, czyli Campos.
Powstali w roku czterdziestym siódmym, parę lat po Pat's King of Steaks. To miejsce mnie ciekawi ze względu na pozycję, którą mają pod nazwą Flyers Ice Steak, czyli Philly Cheesesteak sygnowany nazwą drużyny hokejowej Flyers, której jestem fanem, a kanapka to ciekawe połączenie, bo dodają serek Philadelphia kremowy, cheddar chili oraz pomidor świeży, co zmienia diametralnie całą konstrukcję kanapki i ogólnie smak i teksturę.
Miejscówka numer trzy, jak widzicie, Campos Philly Cheesesteak. E, to jest najbardziej, powiedzmy, miejska. Przypomina bardziej duże miasta typu właśnie Nowy Jork, bo już macie no, większy ruch, trochę życia, a w tamtych poprzednich częściach było mega cicho i spokojnie, więc no tutaj dopiero czuję, że jestem w mieście. Tam było tak bardziej jak przed, na przedmieściach. Zobaczymy, jak nas zaskoczy, czy będzie coś nowego, czy będzie raczej to, co było wcześniej.
Anything else?
E, no, no. Thanks. Czas na kanapeczkę. To jest Flyers Ice Steak. Jak nazwa wskazuje, chodzi o Flyersów, czyli o drużynę N H L, która tutaj jest, na której mecz dzisiaj planowaliśmy iść, ale nie zdążymy niestety i bilety przepadną z wielkim smutkiem. A za nami stoi kurier U P S-u i hałasuje. Tak wygląda Flyers Ice Steak. With Whiz. Jest, widzę, są jeszcze też pomidorki.
Pokaż.
With Whiz, czyli wiadomo, z cebulą i cheese whizem. Dla przypomnienia, cheese whiz to jest ten taki w słoiku sos serowy. Próbujemy. Mm, nie wiem, czy to nie jest najlepsza.
Szybka opinia.
Bardzo szybka.
Bo smak mięsa mi się podoba od razu tak.
Tak, ale coś od razu po nie dokończyłeś gryza, już od razu czuć jakiś smak, nie? Taki
Mhm. Definitywnie ten ice steak wygrywa. Jest w ogóle bardzo, dużo, dużo lepszy. Moim zdaniem dużo lepszy. Bardziej trafia do mnie.
jest też mocno wyrazisty, ale w tamtych największą robotę robił sos. A tu robi wszystko.
Tak. I ten ser aż tak bardzo teraz nie, nie odstaje, nie? Tylko trzyma się do kupy.
Tak, tak.
Ja ten Flyers Ice Steak miałem zapisany na liście do zrobienia już od kilku miesięcy dobrych. I w końcu się udało. Jesteśmy tutaj i próbujemy. Definitywnie najlepsze. W ogóle o, teraz poczułem jeszcze, tu jest jakaś, jakaś śmietana? Cream cheese chyba tu jest dodany. Philadelphia. Kurde.
Przypadek? Filadelfia.
Dlatego to tak fajnie wchodzi.
Bułka z obu stron chrupie.
Ale akurat hoagie rolle tu chyba najbardziej chrupiąca.
Mhm.
Ale we wszystkich są takie delikatne w ogóle, nie?
Tak. I nagle coś e, zaczęło delikatnie podszczypywać.
No, bo papryczka jest.
Ostre rządzi.
To jest tak idealne dla mnie.
To jest konkretne, ale też nie przesadzone.
Nie, to jest w ogóle kompozycja jakaś, nie? To nie jest już prosta kanapka, tylko jest faktycznie kompozycja.
Myślisz, że, że ta drużyna jakoś wpłynęła na to?
Pewnie Claude Giroux tu pewnie jadł. Widzicie poświęcenie. Odpuściłem mecz N H L.
Podsumowując, Campos smakowało nam najbardziej. Zbliża się wieczór, szybka wizyta pod schodami Rockiego, kilka zdjęć i wracamy z pełnymi brzuchami do Nowego Jorku, by się zregenerować przed kolejnym obżeraniem.